Witam serdecznie wszystkich, dzień dobry. Pogoda się poprawiła troszkę, także chcielibyśmy rozpocząć naszą biesiadę i tak jak co roku byśmy chcieli rozpocząć ją hymnem Krajny.
To co? Będziemy śpiewać, tak?
Dziękuję bardzo wszystkim za zbiorowe, piękne wykonanie hymnu Krajny, który jeszcze nie jest wbrew pozorom aż tak znaną pieśnią na tych naszych terenach, ale rośnie jej popularność od kilku lat. Proszę Państwa, dzisiejszą czwartą Biesiadę Krajeńską będzie prowadzić pani Katarzyna Dzikowicz, dyrektor MGOK w Wyrzysku i ja.
Znany wszystkim pan Piotr Holc, przewodniczący Towarzystwa Przyjaciół Wyrzyska, inicjatorów tej biesiady.
Proszę Państwa, chcielibyśmy rozpocząć od powitania gości, których no, przybyła spora liczba tych takich gości szczególnych, bo witamy wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszej uroczystości.
Szanowni Państwo, przywitam gospodarza naszej ziemi, panią burmistrz Bogusławę Jagodzińską. Wzruszam. Radne Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, panią doktor Mirosławę Rutkowską-Krupka i panią Łucję Zielińską. Słyszałam, że jest, ale nie wiem, czy jest już z nami. Dalej, witam radnych Rady Powiatu. Wśród nich jest dzisiaj z nami pani Iwona Szulc. Licznie przybyłych radnych Rady Miejskiej. Mam nadzieję, że wymienię wszystkich, których widziałam. Pana Piotra Belkę, pana Włodzimierza Michalskiego, pana Ryszarda Janowiaka, pana Leszka Malczewskiego, pana Leszka Matuszewskiego, pana Piotra Radwańskiego, pana Tomasza Bogdańskiego i pana Krzysztofa Bartkusa. Mam nadzieję, że wszystkich wymieniłam.
Proszę Państwa, był też z nami pan poseł Marcin Porzucek, ale obowiązki służbowe no, uniemożliwiły mu tutaj dalszy pobyt, także musiał po prostu opuścić nas. Ale przekazuje wszystkim pozdrowienia i życzy udanego popołudnia. Proszę Państwa, chciałbym w kolejności dalszej powitać koła gospodyń wiejskich. One są po raz pierwszy na naszej biesiadzie, ale bardzo się cieszymy, że dotrzymały słowa i przybyły. To są koła gospodyń wiejskich z Kościerzyna Wielkiego, z Gromadna i Falmierowa. Mieli być także uczestnicy, nie wiem czy są, być może są, uczestnicy warsztatów terapii zajęciowych z Liszkowa, ale może gdzieś są schowani. O, są, tak kiwają, że są również. Witam również przedstawicielkę spółdzielni Nowe Horyzonty. Tam gdzieś z tyłu jest ulokowana, ma tam nawet taki terolap, więc tam po prostu widać. Witamy też serdecznie pana Rafała Maławego, no bez którego po prostu żadna biesiada nie może się obejść, no bo jak sama nazwa mówi, biesiada, no to stół i jedzenie, więc witam serdecznie pana Rafała. No witam też serdecznie, to może trzeba było rozpocząć od nich, trzy zespoły, które będą dzisiaj występować, mianowicie Osieczanki z Osieka nad Notecią pod wodzą pani Danuty Błażejczak.
Witam też krajniaków z Wielkiego Buczka, z gminy Lipka. I tu na czele z panią profesor Jowitą Kęcińską-Kaczmarek, która jest dobrym duchem tego zespołu od 50 lat. Ma jeszcze przybyć trzeci zespół, ale ponieważ występuje na końcu, więc jeszcze tu ich po prostu nie widzę. To ma być Klimagia ze Złotowa. Ale możemy ich też tam <laughs> oklaskać trochę, bo być może gdzieś tam się po prostu, gdzieś może są. To by chyba było tyle z tych po prostu powitań. Także jeszcze raz witam serdecznie wszystkich po prostu przybyłych na dzisiejszą czwartą biesiadę. Ta biesiada, tak jak wspomniałem, odbywa się po raz czwarty. Dwie pierwsze były zorganizowane przez Towarzystwo Przyjaciół Wyrzyska i MGOK w Wyrzysku. Natomiast w roku ubiegłym jako trzeci współorganizator dołączył Osiecki Skansen, czyli Muzeum Kultury Ludowej, bo tak brzmi cała nazwa, w Osieku nad Notecią. No celem biesiady, no to no wspomnę, tak, no bo po prostu wypada, tak, no to jest kultywowanie tradycji, zwyczajów, obrzędów krainy, kształtowanie przywiązania do małej ojczyzny, bo to jest bardzo ważne. No, prezentacja dorobku artystycznego zespołów z terenu krainy, no a także bardzo ważny element, integracja społeczności lokalnej. Proszę Państwa, tu jeśli chodzi o finansowanie, no to jakby są dwa takie główne źródła, bo ich jest pewnie więcej. To jest powiat pilski i nasza gmina Wyrzysk. I patronatem honorowym została objęta biesiada przez panią burmistrz Bogusławę Jagodzińską oraz przez pana starostę Eligiusza Komarowskiego.
Szanowni Państwo, oprócz tych występów tutaj na scenie, cały skansen jest do naszej dyspozycji. Dzisiaj możemy zobaczyć pokazy prac gospodarskich i domowych, omłoty i wyrób masła, rzemieślniczych, garncarstwo, plecionkarstwo, powroźnictwo i tkactwo, obejrzeć wnętrza wszystkich chałup, przejechać się bryczką, skosztować potraw kuchni chłopskiej i obejrzeć wystawę Zabawki z lamusa ze zbiorów Muzeum Etnograficznego w Toruniu. Wreszcie można także zobaczyć występy naszych zespołów i włączamy się wszyscy do śpiewu. Mam nadzieję, że będzie udana pogoda i ten kaprysk na początku nas nie przestraszył i więcej takich strachów nie będzie.
Bardzo proszę teraz panią burmistrz Wyrzyska, panią Bogusławę Jagodzińską, o oficjalne otwarcie czwartej Biesiady Krajeńskiej w Osieku nad Notecią. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Ja poproszę jeszcze do siebie panią doktor Mirosławę Rutkowską-Krupkę, radną Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, panią Iwonę Szulc, która dzisiaj reprezentuje pana starostę, a jest radną Rady Powiatu w Pile, no i radnych Rady Miejskiej z wiceprzewodniczącym na czele Piotrem Radwańskim. A poproszę tutaj panów z prostej przyczyny. Gdyby nie wasze decyzje i wasze działania, szczególnie te decyzje finansowe, to wiele imprez, także tej, nie udałoby się zorganizować. Zapraszam panów do siebie. Jak państwo widzą, jest to duża grupa. Nasza rada charakteryzuje się tym, że to jest męska rada i mamy tylko jedną radną, dlatego też ze mną są zawsze panowie. Nie powiem, że jest mi z tego powodu przykro. Szanowni Państwo, tak jak powiedział pan prezes i pani dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury, to jest czwarta biesiada i bardzo się cieszę, że mamy tutaj przychylność dyrekcji tak zwanego skansenu, czyli Muzeum Kultury Ludowej w Osieku, że możemy te biesiady organizować tutaj. Bardzo się cieszę, że są zawsze z nami zaprzyjaźnione zespoły muzyczne i nasza ukochana pani profesor, która jest nie tylko duchem krainy, takim pozytywnym, kultywującym tradycje, ale także jest wielkim przyjacielem naszej gminy, także na krainie się znajdującej i propagującej idee. Bardzo dziękuję Towarzystwu Przyjaciół Wyrzyska, że zawsze dba o to, żeby ta historia nie zginęła, żeby trwała i żeby była przekazywana z pokolenia na pokolenie. I cieszę się, że ta impreza gromadzi rodziny, bo to w rodzinie kształtujemy nie tylko osobowość, ale także rodzina jest tą ostoją tradycji i kultury, która daje korzenie i tożsamość. Życzę Państwu przede wszystkim miłego biesiadowania, tak jak powiedział pan prezes, jak powiedziała pani dyrektor, cieszenia się z tego pięknego miejsca i odkrywania swojej historii, a być może i historii swoich rodzin, bo eksponaty tutaj zgromadzone to są też eksponaty pozyskane od indywidualnych osób. Więc myślę, że śpiew rozgromi chmury, które tutaj tak się nieśmiało czają, i myślę, że będziecie Państwo mile spędzać ten dzisiejszy dzień, nie tylko na łonie natury, ale i z historią i współczesnością. I dziękuję moim gościom, że są dzisiaj z nami. Pani Mirosława Rutkowska-Krupka to jest ogromny, wielki przyjaciel naszej gminy. Ja już też nie wspomnę, że pani Iwona Szulc, też osieczanka, propaguje te idee krajeńskie. A moim radnym życzę tego, żeby zawsze wspierali takie działania i żeby zawsze byli z nami. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Czwartą Biesiadę Krajeńską uważam za otwartą.
Dziękuję bardzo. Pani burmistrz mi przekazała ten mikrofon, więc bardzo krótko, żeby nie za długo zabierać wam ten cenny czas poświęcony i przeznaczony dla zabawy. Przywożę wam oczywiście serdeczne pozdrowienia od samorządu województwa wielkopolskiego, od wszystkich radnych, tych, których nie ma, a którzy chcieliby być, ale nie mogą, bo się bardzo wiele w województwie dzieje. Ja może powiem tak, czym byłaby Krajna bez biesiady? Nie byłoby tej Krajny, gdyby nie było tej biesiady. Nie byłoby tej biesiady, gdyby nie tak wspaniali ludzie, których tutaj widzimy. I pani burmistrz, i starostwo powiatowe, i radni gminy, miasta i gminy Krajenka, i wszystkie panie z kół gospodyń, przepraszam, Wyrzyska, wszystkie panie z kół gospodyń wiejskich i pracownicy kultury, i wszyscy członkowie wszystkich zespołów, którzy tu przyjechali, ale nade wszystko wy, społeczność tutejsza, która tak licznie przybywa. To jest piękny czas, bo to jest budowanie tożsamości. Pani profesor wielkie zasługi ma w tym, że wraz z małżonkiem w tejże dziedzinie, kultywując tradycję Krajny poprzez książki, poprzez zespoły, poprzez prelekcje, poprzez wydawnictwa różne, wspaniała rzecz. Oby nigdy tego nie zabrakło. Obyśmy Krajnę traktowali jako swój dom, jako swoje miejsce, w którym nam się wszystkim dobrze żyje. Życzę wam bardzo dobrej zabawy. Cieszę się, że gościcie w tymże obiekcie, który jest finansowany z budżetu województwa wielkopolskiego. Mamy, to tyle, uchylę trochę rąbka tajemnicy, mamy w projekcie wybudowanie tutaj budynku wspaniałego ze stałymi wystawami, które tu będą gościły. Czekamy teraz na uruchomienie środków unijnych i będzie ta inwestycja podjęta. Wszystkiego dobrego, dobrej zabawy i do usłyszenia i zobaczenia.
Drodzy Państwo, w imieniu radnych Rady Powiatu oraz starosty pilskiego życzę Państwu wspaniałego delektowania się właśnie smakami, atmosferą i historią Krajny. Ja się bardzo, bardzo cieszę, że te biesiady są właśnie tu, w Osieku nad Notecią, u podnóża Dębowej Góry, czyli najwyższego wzniesienia na Krajnie. Swego czasu z panią profesor spotykałam się często w miasteczku krajeńskim i chcę bardzo, bardzo podziękować organizatorom tej biesiady, że jest ona właśnie tu.
W Osieku. Życzę wszystkim wspaniałego spędzania czasu w tych pięknych i mam nadzieję, że korzystnych warunkach atmosferycznych. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Ja króciutko tylko w imieniu radnych Rady Miejskiej pozwolę sobie podziękować za obecność Państwa, bo to dla Was jest ta biesiada. My jako Rada Miejska wspieramy wszystkie inicjatywy, które są tak potrzebne miejscowej ludności. Cieszymy się bardzo, że Osieczanki zawsze są z nami, bo to jest serce bijące Osieka w tej chwili. Gratulacje za występy, za ten piękny wykonanie tego hymnu. No było to przepiękne i to tak do tradycji odbija, że naprawdę może zapaść głęboko w pamięci. Wspieramy panią burmistrz w tych działaniach i chcemy, aby było ich jak najwięcej. Cieszymy się, że w Osieku, a ta informacja od pani Mirosławy Rutkowskiej-Krupka o budowie nowego obiektu, a wiemy, że ten obiekt będzie może nie potężny, ale duży i naprawdę ciekawy. Czekamy na tylko i wyłącznie wykonanie tego. Dziękujemy za takie informacje. Dziękuję Państwu i życzę miłego biesiadowania.
Ja jeszcze tylko dodam, że dotarła do nas pani Łucja Zielińska, również radna Sejmiku Województwa Wielkopolskiego. Pani Łucjo, wszyscy mówią, słówko od pani.
<laughs> Dzień dobry. Drodzy Państwo, ja mogę tylko powiedzieć, że zawsze gminie Wyrzysk kibicuję i we wszystkie działania, które związane są z finansami w Sejmiku, podobnie jak pani radna Krupka, wspólnie za Państwem głosujemy i mogę obiecać, że na pewno będziemy Państwa wspierać. Wszystkiego dobrego na dzisiaj.
Dziękujemy ślicznie i miłej zabawy życzymy.